Szły. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na film. Mam nowych gości na podwórku. Są małe kosy, jak widzicie, nagrywam. Jest ich sześć, ale dopiero co odleciało. Jest w tej chwili trzy. Zbliżymy. O. Trójeczkę kosów tam wlałem mi wody do kafy, żeby przy, przylatywały. Jednego roku to miały tutaj gniazdo przy budzie, ale strasznie psy szczekały. No i niestety wyprowadziły się, były młode, latały, <laughs> ale człowiek nie mógł spać. Teraz to mówię, no nie mają gniazda tutaj, ale gdzieś w pobliżu. I jest w tej chwili trójeczka. Proszę bardzo. Kosy tutaj wspólnie z gołębiami, ale tu jest ich sześć w ogóle było. Tylko mówię, no nie zdążyłem nagrać, woda jest postawiona, latają sobie. Ja to lubię ptaki, lubię zwierzęta, nie przeszkadzam im. I woda w kafle tutaj jest naszykowana z boku, żeby gołębie tam nie piły, taka ustana. I proszę zobaczyć, jak sobie dziobią. Ciekawe, czy przyleci więcej. Ja widziałem, sześć tutaj było. Na razie mamy tylko trzy. Ale myślę, że się pojawią już następne. Ja o tej porze właśnie puszczam gołębie. Gołębie sobie żerują. Ale w tej chwili nagrywamy kosy. I to są młode. To nie są stare, tylko młode. Gdzieś tu pewnikiem mają gniazdo. Stare wylęgły się i przylatują w pobliżu. My nagrywamy trochę gołębie. Ale samce są jurne. Tak zasuwają, że bardzo, bardzo są jurne gołębie. No ale no trudno. No. Dobrze, że są zdrowe, że gruchają, a to, że tam... <laughs> O, samiczka jest jedna luźna, jeszcze mam jedną parę do sparowania. Ale nie wiem, czy sparuję, czy nie. Ale w tej chwili nagrywamy kosy. No jest dwa. Ciekawe, czy więcej przyleci, czy nie. To jak pokazywałem, to mam gryty, ale coś ich gryty nie interesują, bo się już gonią na jajka następne. I kosy sobie jest dwa na razie, widzę dwa. Zobaczymy, czy przyleci coś więcej. No, przyleci to nagramy, ale tutaj pokazuję gołębie puszczone, mówię, godzina dziewiętnasta.
Kosy się nic nie boją, gołębie też na razie się ich nie boją. Przyzwyczają się, patrzą, co się dzieje. O, wróbelek jest. Wróbelek przezimował tutaj zimę, jest tam jeden, widzę. Ale za daleko, nie wiem, czy złapie, schował się tam. Też jak tutaj psom daje jeść, to wróbelek przylatuje i sobie dziobie. Wodę pije tam tak samo. Mm, kosy latają, widzę. Ale nic więcej nie przylatuje, jeden został w tej chwili. I odleciał. No nie nagrało się tutaj szóstka, ale nagrało się tylko dwa, trzy. Myślę, że kosy jeszcze przylecą. Na wieczorowego puszczam, wtedy mówię, jest spokój. Jastrząb już jest najedzony. Jeszcze jest ta wylotka, tutaj luźna jedna, ale mówię, nie dokupuję samców. Samca żadnego, tam kolega chciał mi dać też z, z takiego daka jak u mnie, ale nie biorę już, bo nie ma sensu już poparować, tylko dokończyć. Niech se chodzi luźna, będzie młody samiec, co się weźmie, nie przeszkadzamy. Jak się pławi, poczekamy na kosy. Tu paruję białogony. ósmego maja jeszcze ta para nie mogę sparować. Prawie cztery tygodnie. Samiec tu jest właśnie na gnieździe. Bez kuperka, bez fartuszka, taka para obionów nie mogę sparować. Oddzielnie on sam siedział w klatce dziesięć dni, samicę puszczam, no nie mogę i teraz klatuję ich tutaj już pięć dni, pociatam grucha pod inne, na podwórkę jak puszczam lata ze samicami, natomiast ta samica mu się partnerka nie podoba. I zobaczymy, czy sparuje, czy nie. Powiem wam, już ją nie dziobię tutaj. Najpierw był dwa dni, dzień, dwa. Tutaj była zastawiona dekturka, teraz odstawiona jest dekturka. Samica jest luźna, idzie pod każdego samca. A ten nie interesuje go ta samica. Za innymi grucha. I na razie jest areszt. Jedzonko tylko Puszczam jak tylko dostaję karmienie. Dwa razy tylko puszczone są. Pociatę też wyganiam, daję radę. Ona to jest luźna jak nic. Au, au, au. Ona tu się pławiła jak tylko zawyłem luźniutka, a ten... Kurczę. Zakała, naprawdę zakała. Ciekawy jestem, czy się weźmie, czy nie. Takie młode mamy na podłodze. Koledze wczoraj tam wydałem dwie sztuki. Dwa młodziaczki. U mnie takie młode to już jest dwa tutaj. Tu też jest dwa, w niektórych gniazdach dwa. Tu mamy karpiaczki młode, tak samo. Także młodych takich to trochę tutaj jest. I takie młode to ja za tydzień czasu, w przyszłym tygodniu to już będę zdejmował tutaj z gniazda na podłogę i będą wszystkie. Też jest dwa, jeden spadł, ale nie zabił się i tu też go karmią inne. Też taki jeden jest młody. Także młodek, tu jest młody, tu jest młody, tu jest też młody. Tu jest też. Także młody trochę jest takich. Dużo jajek tam potłukły. Wyszwanczyki tu dwa. Tu jest taki wyszwanczyk, tam też są dwa. Też są wyszwanczyki. Dwa wyszwanczyków to jest sporo. Tam nie wszystkich nie będę pokazywał, ale jest trochę. Też taki jaśniaczek. Trochę młodzieży jest, ale mówię jeszcze niesparowanego. Też taki młodziaczek, no trochę jest. Też takie dwa młodziaczki, także trochę coś tam się uchowa. Ale mówię, ja późno włożyłem gniazda, nie miałem czasu parować. A te se siedzą. I zobaczymy, kiedy, kiedy się wezmą parę, czy się w ogóle wezmą. No już sam co tu grychają, samica się sama pławi, a ten nic. O, jeden młodziaczek to już widzę wyszedł, jest tutaj białogonek. O, to od niego to koledze wydałem na ciemnym ogonie. Taki bez fartuszka. Jest białogonek, także jest trochę młodych. Ogólnie mogę być zadowolony. Ważniejsze, że gołębie zdrowe. O, kosy przyleciały. I mam tutaj kosy, gołębie się ich boją. Proszę bardzo, tu siedzą na siatce dwa. Dwa, to wszystkie młode te kosy. O, także mam tutaj nowych przyjaciół. <laughs> Nowych gości, już to jest trójeczka. Ciekawe, czy jeszcze trójeczka przyleci, czy nie, bo ja mówię, było sześć. I młodziaczek w tle tutaj na białym ogonie, zobaczymy tutaj jak to będzie się zachowywał. Czy się będzie ich bał, gołębie trochę boją się tych kosów, ale psy na razie nie szczekają, bo w dzień jak tylko tu się pojawi tutaj siwe, siwe przychodzą dwa z piekarni, to moje psy nawet o piątej godzinie to już czekają.
No trzy kosy, o ten już se podpróbuje, ten już se podpróbuje młodziaczek. No już jeden wyszedł taki, mówię, na świat. Muszę uważać, jak tyką ganiał, żebym go nie zagonił. Już zagoniłem, to zawsze coś takiego zagoni. O, trzy kosy, nie wiem, czy czwartego nie widzę zaraz. Także nowi goście są na podwórku. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. O, jeden się upłynnił. Jak wydziobują robaki. No ja myślę, że chciałbym nagrać, jak było sześć, bo ich jest sześć tutaj, tych młodych. Ale nie wiem, czy się uda. Wieczorem od tego białogona jasniaczek wyszedł po białym ogonie i po jasnej wylotce na dwa ciemne, obydwoje lotowali. O, widzę, że podchodzą te kosy. Tu się jak na razie nie boją. Proszę bardzo, robaczki, jak tutaj zasuwają, wcinają, zbierają. Stare to są cały czas czarniutkie, a młode to jeszcze nie mają takiej barwy te kosy. Hmm. Powinno coś dolecieć tych kosów. O, i gołębie się wcale nie boją. I gołębie jak na razie nie, przyzwyczaiłem się, a teraz widzę, odfrunął. O, pitunie już, już się podfrunął. Jeden jest, jeden został. Powiedziałbym tak krótko, zwięźle, pełna integracja. Kosy wspólnie z gołębiami. Tutaj na podwórku sobie ładnie żerują. Gołębie się nie boją i kosy też gołębi się nie boją w ogóle. O, karpiaki się dogonią na jajeczka. Proszę bardzo. Ciekawe, czy więcej psy żeby nie szczekały, może by więcej przyleciało tych kosów. Jest dwa. No, widzę, że mój gościk, suczka zaszczekała i wypłoszyła. A... No i mamy dwójkę kosów, jest trzeci. No trójka była na więcej, ale mówię, było ich sześć. Dobra, trójeczka jest. Ten jest taki bardziej czarny.
Także goście nowi są. <laughs> To dobrze zwiastuje. Jak są nowi goście, to coś się będzie działo. I młodziaczek przy kosach. A odfrunął teraz, proszę bardzo. Do gołębnika poszedł. A jeden odfrunął z powrotem. Karpiaki gonią się na jajka. Kurczę, jak mu lata za nim, jak ją goni. No, ale więcej na razie ich nie ma. Trzy najwięcej było. Zobaczymy. Myślę, że gołębie powchodzą, to przyleci ich więcej. O, już jest trójeczka. Zobaczymy, czy coś dolecą. Jeszcze trzy. Trzech brakuje do szóstki. Widzę, że kosy też się nic nie boją gołębi. Nie zwracają na nich uwagę, tylko zajmują się wydziobywaniem tutaj, widzę, robaczków z ziemi. No, już odleciał jeden. Widać, <laughs> jest tylko trójka. Trójka gdzie indziej widocznie <laughs> odleciała i pilnują się trójkami. <laughs> Tu jest trójeczka, było sześć, czyli trójka gdzieś jest w innych gościach, nie u mnie. Ale myślę, że następna trójeczka jest już czwarty, czyli brakuje dwa. To mi się wydaje, że jeszcze będzie dwa. Powinno być. O, jest piątka. Proszę bardzo. Mam tutaj piątkę. Czyli brakuje jeszcze jednego do kompletu. Jest pięć nowych gości. Proszę bardzo, pięć młodych kosów. Jeszcze brakuje jednego do kompleciku. O, o. I to wszystko młodziutkie. Starych nie ma, tylko młode. O, o. Teraz ich ładnie widać.
Mamy takich piątkę gości, wyczyszczą z robaczków. Tutaj gołębie. Gołębie nie będzie przeszkadzało, widzę też gołębie tutaj, proszę, kurczę. Piątka, ciekawe czy szóstka przyleci. Także mamy nowych gości. Integracja jest pełna. Gołębie obok, kosy sobie robią swoje, gołębie swoje. I tak powinno być, o. I mnie się też z nimi nie boją. Siedzę blisko i ja im kosom nie przeszkadzam tutaj. I piąteczka kosów. Ale starych jeszcze nie widziałem, bo stary chyba samiec jest czarna, samiczka taka, jak to samiczka, zawsze gorsza. Trochę ma słabej barwy, ale bliziutko teraz podeszły. Jeszcze raz wszystkim wielkie dzięki za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka, miłego oglądania. Nasza piąteczka jest ciekawe, czy do, do tej piąteczki doleci szósty. O, odleciał jeden, no już poleci. Polecą. Tam gołębi jest dosyć sporo, tam co żeruje i kosik z boku. A te tutaj poleciał tutaj bliziutko, no dosłownie metr ode mnie. Dobra, kończymy.